Tekst manny na dziesiątego lutego, bądź przykładem wiernych w mowie, w postępowaniu, w miłości, w duchu, w wierze, w czystości. Pierwszy Tymoteusza rozdział czwarty werset dwunasty. Komentarz parauzyjny. Każdy chrześcijanin powinien starać się być wzorem godnym naśladowania, wzorem usilnych, szczerych wysiłków naśladowania Chrystusa w codziennym życiu i aktywnej gorliwości w Jego służbie. Nie możemy spodziewać się, że w obecnym życiu staniemy się wzorami doskonałości, najwyższej chwały moralnej i piękna świętości. Taki wzór mamy tylko w Chrystusie, naszym Panu. Nie w takim też sensie Paweł powiedział, naśladujcie mnie lub naśladujcie nas, lecz swoją myśl ujął następująco, bądźcie naśladowcami moimi, jakom i ja Chrystusowy. Pierwszy Koryntów rozdział jedenasty werset pierwszy. Apostoł był wspaniałym przykładem szczerych wysiłków osiągnięcia doskonałości, lecz nie tej najwyższej, która była tylko w Chrystusie. Przykładem dla nas powinna być właśnie jego gorliwość i wielka pilność w naśladowaniu Chrystusa i pełnieniu Jego woli. Reprint numer tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery. Komentarz epifaniczny. Ci, którzy zajmują wybitne stanowiska jako nauczyciele w Kościele, mają podwójną potrzebę podobieństwa Chrystusowego. Po pierwsze, aby swoje powołanie i wybór uczynić pewnym, po drugie, by swoim przykładem pomagać innym w rozwijaniu podobieństwa Chrystusowego. Ich wpływ na tych, którzy ich miłują oraz im ufają, jest wielki, a wzmocnienie tego wpływu charakterem podobnym do Chrystusowego okaże się pomocne dla tych, których nauczają. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Tytusa rozdział drugi werset siódmy. We wszystkim samego siebie wystawiając za wzór dobrych uczynków, mając w nauce całość, powagę. Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dwudziesty pierwszy, albowiem na to też powołani jesteście, ponieważ i Chrystus cierpiał za was, zostawiwszy wam przykład, abyście naśladowali stóp Jego. Rozdział piąty werset trzeci, ani jako panując nad dziedzictwem pańskim, ale wzorami będąc trzody.
Trzecia Mojżeszowa rozdział osiemnasty wersety drugi i trzeci. Mów do synów izraelskich, i rzecz im, jam jest Pan, Bóg wasz. Według obyczajów ziemi egipskiej, w którejście mieszkali, nie czyńcie, ani według obyczajów ziemi chananejskiej, do której ja was prowadzę, nie czyńcie, a w ustawach ich nie chodźcie. Druga Kronik rozdział trzydziesty werset siódmy. I nie bądźcie jako ojcowie wasi, i jako bracia wasi, którzy wystąpili przeciwko Panu, Bogu ojców swoich, i podał ich w spustoszenie, jako sami widzicie. Przypowieści Salomonowe rozdział dwudziesty drugi wersety dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Nie bądź przyjacielem gniewliwemu, a z mężem popędliwym nie obcuj, byś snadź nie przywykł ścieżkom jego, a nie włożył sidła na duszę swoją. Ewangelia Mateusza rozdział dwudziesty trzeci wersety od pierwszego do trzeciego. Wtedy Jezus rzekł do ludu i do uczniów swoich, mówiąc, na stolicy Mojżeszowej usiedli nauczeni w piśmie i faryzeuszowie. Przetoż wszystkiego, czegokolwiek by wam rozkazali przestrzegać, przestrzegajcie i czyńcie, ale według uczynków ich nie czyńcie, albowiem oni mówią, ale nie czynią. Ewangelia Jana rozdział trzynasty werset piętnasty, albowiem dałem wam przykład, abyście jakom ja wam uczynił, i wyczynili. Pierwszy Koryntów rozdział ósmy wersety od dziewiątego do trzynastego. Jednak baczcie, aby snadź ta wolność wasza nie była mdłym ku zgorszeniu. Albowiem jeśli by kto ujrzał cię, który masz umiejętność, w bałwochwalni siedzącego, a zaś sumienie onego, który jest mdły, nie będzie pobudzony ku jedzeniu rzeczy bałwanom ofiarowanych? I zginie dla onej twojej umiejętności brat mdły, za którego Chrystus umarł. A grzesząc tak przeciwko braciom i mdłe ich sumienie obrażając, grzeszycie przeciwko Chrystusowi. Przeto, jeśli pokarm gorszy brata mego, nie będę jadł mięsa na wieki, abym brata mego nie zgorszył. Filipensów rozdział drugi werset piąty. Tego tedy bądźcie o sobie rozumienia, które było i w Chrystusie Jezusie. Pierwszy Tesaloniczan rozdział pierwszy wersety od szóstego do ósmego. A wyście się naśladowcami naszymi i pańskimi stali, przyjąwszy słowo we wszelkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego, takżeście się wystali za wzór wszystkim wierzącym w Macedonii i w Achai.
Albowiem od was się rozgłosiło słowo Pańskie, nie tylko w Macedonii i w Achai, ale się też rozeszła na wszelkie miejsce wiara wasza, która jest w Bogu, tak iż nam nie trzeba o tym co mówić. Żydów rozdział trzynasty werset siódmy. Pamiętajcie o swych przełożonych, którzy głosili wam słowo Boże, i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jakuba rozdział piąty wersety dziesiąty i jedenasty. Bierzcie za przykład, bracia moi, utrapienia i cierpliwości proroków, którzy mówili w imieniu Pańskim. Oto za błogosławionych mamy tych, którzy cierpieli. O cierpliwości Jobowej słyszeliście i koniec pański widzieliście, iż wielce miłosierny jest Pan i litościwy. Pierwszy Piotra rozdział trzeci wersety piąty i szósty, albowiem tak niekiedy i one święte małżonki, które nadzieję miały w Bogu, zdobiły się, będąc poddane mężom swoim. Jako Sara była posłuszną Abrahamowi, nazywając go Panem, której wy stałyście się córkami, gdy dobrze czynicie, nie bojąc się żadnego postrachu. Pierwszy Jana rozdział drugi werset szósty, kto mówi, że w nim mieszka, powinien, jako on chodził, i sam także chodzić. Pieśni dwieście sześćdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt sześć, sto czternaście. Wiersze Brzasku, pięćdziesiąt dwa, korzystaj z wzoru. Lektura uzupełniająca, reprint numer pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Pytania, czy w tym tygodniu byłem byłam przykładem dla braci? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.